Dobrze. <laughs> Jesteśmy gdzieś na ciekawym łowisku. Nie wiem, pan się pokaże, czy nie? Nie. Proszę powiedzieć, czy jak na tym łowisku, bo jestem pierwszy raz. Jaka pana ocena tego łowiska? Są tu ładne ryby, duże.
Jest trochę ryb.
Jest troszkę ryb, tak?
Jest, ale
A łatwo złapać takiego jak ten?
raczej nie.
Raczej nie. No właśnie, bo to
Dużo szczęścia trzeba mieć.
szczęście, albo co? Albo dobrą przynętę, tak?
Albo dobrą przynętę.
No właśnie. No i co pan myśli o tej naszej motosumce? O, niech pan zobaczy.
No przyjemna blaszka.
Piękna blaszka, prawda? Otworzymy. O. Ile on miał, bo pan mierzył?
88 cm.
88 cm. O, to muszę go, żeby to otworzył paszczę, żeby mu wyjąć. Jest bardzo duży i ciężko go tu. O, momencik, momencik. Otwórz buźko, otwórz, otwórz, proszę cię. Strasznie ścisnął. Muszę delikatnie teraz wyjąć kotwiczkę. O, wyszła, dobra. Teraz, żeby wypuścił tą stalóweczkę. I no, oddaj mi to. Puść, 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 puść. No, jest. Proszę bardzo.
Piękny szczupak.
Tak. Na motosumeczkę. No, muszę, wybaczcie, szybko go wypuścić do wody. Chciałbym, żebyście widzieli też ten moment. O. Najpierw go przytrzymajmy troszkę grzbietem do góry, żeby złapał powietrza. I on tu sobie za moment. Taki szczupak potrafi długo dochodzić do siebie. O, już zaczyna. O, pięknie. I odpłynął.
Pięknie.
Serdecznie pozdrawiam. Krzysztof Poloński, Wobler Dąbrowski. Polubcie naszą stronę. No i naszą motosumeczkę, którą widzicie. Jak pan mówi, ciężko złapać tu taką rybę. Jestem pierwszy raz i na pewno pan mnie tu nie spotkał wcześniej. Łowisko gdzieś w Polsce. <laughs> Szukajcie swoich łowisk. No, jest to obłowione. Gwarantuję wam, że ilość wędkarzy w jednej z kół tu jest 8000. Więc złapać taką rybę na pewno nie jest łatwo. Ale z taką przynętą, z motosumką i dzięki panu, że ten filmik nakręciliśmy, możemy się cieszyć dalej życiem tej ryby, którą mam nadzieję, że też sobie gdzieś tam złowicie w Polsce.